Janusze Startupów, piękne piątkowe popołudnie, wiadomo, taka super pogoda, więc miło sobie posiedzieć w studio, w zamkniętym, klimatyzowanym pomieszczeniu.
Jacek Karaś.
Radek Teklak, to odwrotnie.
To odwrotnie.
Dzisiaj o tym, o psach, które zarabiają więcej od ciebie, od nas na pewno, od ciebie też, od ciebie też. Co zrobiłeś ze swoim życiem? Rodzice mówili ci, żebyś poszedł na prawo, a trzeba było stać psem. W sensie cztery nóżki i tak dalej. I trzepać hajs na Instagramie. O tym, że YouTube zmienia sposób wyświetlania ilości subskrybentów i to doprowadzi, doprowadziło już do e, ładnych, ładnego gówna. Mm, a także o tym, że IKEA ustawiła, to akurat bardzo ładne, e, IKEA wykorzystała, e, jak to się mówi, ikoniczne, mm, ikoniczne miejsca, set, czyli to są scenografie z różnych filmów i seriali do tego, żeby sprzedawać swoje produkty.
Ikoniczne miejsca. Scenografie.
Jak prawdziwi Janusze nie mamy dostępu do wersji premium tego artykułu, więc będziemy mogli tylko opowiedzieć o tym, co jest w nagłówku. E, także North Face, który chciał się bardzo dobrze wypozycjonować w Google i no nie zagrał tak jak trzeba. Boże, ile mamy tematów. E, Skin, czyli producent prezerwatyw, który w końcu rozwiązał podstawowy problem Facebooka, czyli zdjęcia słodkich dzieciaków.
Blok.
To się robi tylko Insta Stories, przypominam. Oraz dzieci już nie lubią, jak się wrzuca ich zdjęcia i przypomną wam o tym w przyszłości. Wrócą jak Terminator, żeby wam dać w pysk, strzała w pysk.
I dojechać.
E, Także festiwal w Cannes, ale nie bylibyśmy Januszami, gdybyśmy nie opowiedzieli o tym ze swojej perspektywy. Nie będzie tutaj o polskich sukcesach czy polskich porażkach, żadne, żadne Schadenfreude, bardziej o filmach, które dostały najgorszą recepcję, e, najgorzej zareagowano na nie w trakcie pokazu, a także na koniec, na koniec, już naprawdę na koniec, e, coś, czego brakowało Andrzejowi Chyrze w filmie Komornik, czyli maskotki Komorniczej Izby. Tak jest, Janusze Startupów.
I możemy jeszcze jednego klapsa.
Zaczynamy. A na koniec będzie Silent Disco i zobaczymy, czy odgadniecie, do jakiego jest utworu. Będzie do utworu Mroza Milion Monet. Dobrze, to może Radku zacznij o tych psach, bo wiem, że byłeś ostatnio na...
O, byłem, byłem wszędzie ostatnio.
Byłeś wszędzie ostatnio, jak, jak Aladdin.
I w kraju, i za granicą. I byłem, byłem z moim psem na spacerze.
Hmm.
I mój pies nie zarabia tyle, co psy Instagrama. Na Instagramie są bardzo popularne pieski, które nie wyglądają już jak psy, wyglądają jak Nie wiem co. Ciężko wyczuć. W każdym razie na przykład promują serię ubranek dla psów, kosmetyków dla psów i zupełnie innych rzeczy, nie tylko dla psów.
Cyrk.
I ich właściciele, no bo nie psy, pies, nie wiem, chyba nie ma osobowości prawnej i chyba nie może podpisywać umów w swoim imieniu, ale ich właściciele na pewno koszą na swoich uroczych pieskach, nie wyglądających jak psy. Mm.
Jeszcze nie, ale pewnie e, ostatni sojusz ludzi, elfów i krasnoludów straszy ludzi tym, że psy będą mogły to robić.
Tak, nie głosować i inne rzeczy również będą mogły robić.
Tak.
I właściciele zarabiają na psach pieniądze i to nie są jakieś takie kwoty, które <laughs> psu spod ogona wypadły, tylko są to kwoty konkretne. Ja tutaj mam akurat za...
A co, jak masz bulldoga i on ma przycięty ogon, to wypada mu więcej czy mniej? Jak to działa?
Nie wiem, nie sprawdzałem. W każdym razie pieski, tutaj patrzę teraz na obrazek jednego z tych psów, uśmiechnięte, małe, puchate stworzonko w kombinezoniku dla pieska. Pies nazywa się Jif, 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 Jif.
Munklerek. Chief. Chief.
I w dwa tysiące szesnastym zarabiał na jednym sponsorowanym pościku na Instagramie osiemnaście prawie tysięcy dolarów, więc teraz...
Chief Richards. Tak. To myślę, że akurat siedemnaście i pół, bo to jest ta kwota, gdzie nie...
Mo- tak, ale osiemnaście...
Ale w... zaraz powiemy, jak to zostanie zaokrąglone przez YouTube'a w dół.
Tak. <laughs> I teraz mogę tylko zacytować znanego coacha. Co zrobiłeś ze swoim życiem i kto ci no, ukradł marzenia? Wiem, kto ukradł nam marzenia. Psy Instagrama.
Z Instagrama. Tak.
Yy, a siedemnaście i pół zaokrąglony w dół. O Jezu, jaki on ma długi język. Mm.
That's what she said.
<laughs> siedemnaście i pół tysiąca dolarów za pościg sponsorowany będzie teraz zaokrąglone sprytnie przez YouTube'a.
Zaokrąglone. No właśnie, bo YouTube, YouTube wpadł na pomysł, żeby jednak wyświetlać tylko tę główną liczbę. Wiadomo, no bo tutaj cytując mojego kolegę studyjnego Radka, matematyce się algeb- algebrze się nie kłania YouTube. E, oczywiście, e, czyli YouTube postanowił, że już teraz nie będzie wyświetlał takiej e, ilości followersów jak na przykład osiemnaście milionów dwieście trzydzieści pięć tysięcy sto osiemdziesiąt dwa, tylko po prostu osiemnaście milionów. Co jest akurat spoko, bo wiadomo, do pięciuset zaokrągla się w dół, natomiast jak ktoś ma e, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, to wciąż ma dziewiętnaście, osiemnaście, e, ma tę pierwszą, e, pierwszą liczbę przed przecinkiem. E, no i jest to trochę dziwne, wywołało to już e, w, w właściwe reperkusje, w sensie absolutny flaming ludzi, czyli e, hardcore totalny e, w nie, nie mieliśmy nie przeklinać, czyli e, na poirytowanie, e, podniesione ciśnienie.
Mhm. Mieliśmy nie przeklinać. Poirytowanie.
No bo oczywiście chodzi tutaj o to, że nie, nie, jakby nie widać do końca Nie widać w czasie rzeczywistym, jak się zmienia ta liczba, ale też chodzi o to, że zaburza to pewne statystyki, no i tak naprawdę ten przedział milionowy jest dość istotny, no bo osiemnaście jeden, a osiemnaście dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy to jest sporo, spo, sporo ludzi.
Sporo jednak ludzi, no tak.
Procentowo, no tak. No i potem to się oczywiście przekłada też na takie, tutaj jak mówiliśmy o psach, to się to przekłada na e, e, płatny sponsoring, płatne kooperacje, to raz. No YouTube oczywiście jest jakaś taka teoria, która mówi o tym, że YouTube to zrobił dlatego, że jak ci youtuberzy ze sobą walczą w czasie rzeczywistym, na, na zasadzie, nie wiem, tak jak co to było, Szumowska jakoś pobiła w kiblu. E, gdzie to była taka <laughs> sytuacja, Radku, weź, bo ty jesteś w tym i ty słuchasz Tok F M, a tam mówią takie rzeczy.
Nie, ja nie, ja, ja nie jestem z pudelka.
A nie, tam mówią tak, że trzeba do ludu wyjść, żeby wyborców przekonać, że jednak nie.
Żeby przekonać, tak, nie.
Czy myślę, że to akurat się uda, że jak pojadą, to bo ci ludzie powiedzą, no nie, nie, nie. Byli i nie. Ehm, także chodzi o to, żeby po prostu mm, w czasie rzeczywistym nie tracili, żeby to nie, bo to jest waluta tak naprawdę walki, czyli, czyli wchodzą ludzie na, czy tam przeciwnicy, czy ludzie, którzy do tej pory followowali danego youtubera, przestają go followować, no i to jest jakiś taki w miarę wymierny miernik tego, kto wygrał jakąś konfrontację YouTube'ową. Tak to opiszę bez żadnych słów, tak, no.
Hmm. A teraz nie będzie widać. Dalej mam, ja mam dalej szesnaście milionów, a ty, a ja dalej czternaście, ale ja widzę u siebie w statystykach, że twoi przeszli do mnie, więc umrzyj.
No tak, oczywiście youtuber, właściciel kanału będzie widział dokładne statystyki. E, natomiast e, czy, czy nie jest to po prostu jakiś odprysk e, generalnie próby takiego e, wyczyszczenia trochę YouTube'a, to pewnie dowiemy się o tym za chwilę. E, no nic, to teraz może o tym artykule, którego nie udało nam się przeczytać, bo nie mamy wykupionego dostępu premium do Adweeka.
Mówisz o Ikei?
E, Ikea, tak, Ikea po raz kolejny wygrała internet.
Nie, ja coś tam przeczytałem.
Tak?
Prawdopodobnie zużyłem, y, zużyłem to, ten jedyny klik. Y...
To jest moim zdaniem content premium, to trzeba mieć subskrypcję. To darmowa wersja już nie wystarczy. Próbowałem to zrobić w trybie incognito.
O.
Pisałem też do Jarosława Kuźniara, czy nie mógłby mi czegoś ogarnąć.
Ale popatrz, wszedłem i chyba, i chyba, tak, i chyba ukradłem, ukradłem tą jedyną y, darmową, <laughs>
O, czy da się czytać? To rób, weź zrób z tego P D F, żeby ci mogli potem pokazać ludziom.
jedyną darmową y, odsłonę w miesiącu ukradłem na całe nasze I P. W każdym razie IKEA postanowiła zareklamować się w sposób absolutnie moim zdaniem strzał w dziesiątkę. Wzięła trzy najpopularniejsze, no nie wiem czy najpopularniejsze, ale bardzo popularne seriale, bo wszystko można powiedzieć o Simpsonach, ale nie to, że są niepopularni czy nieznani, to jest już fenomen kulturowy.
I ich przewidywania dotyczące przyszłości są już ikoniczne. Matt Groening to jest jakiś przybysz z przyszłości albo geniusz. Więc wzięła IKEA sobie set z Simpsonów, pokój, mieszkanie Moniki z Przyjaciół i mieszkanie Winony Ryder z Stranger Things i umeblowała swoimi mebelkami, odtwarzając jakby scenografię prawie jeden do jednego. Dołożyła nazwy produktów, ceny w sklepie i wypuściła serię, serię trzech. Trzy reklamy widziałem, być może jest więcej. I, i uważam, że to strzał w dychę, ale IKEA jest, przyzwyczaiła nas do tego, że oni chyba słabych reklam nie puszczają. Nawet z, z lampki zrobili bohatera tej na śmietniku, że ludzie szlochali, że w ogóle lampka, lampka i potem przychodzi Szwed i mówi, to zwykła lampka, nie bądźcie głupi.
No tak, tak.
Można kupić lepszą.
No tak. To prawda, ale to było dziesięć lat temu, a w zeszłym roku, to też o tym mówiliśmy, zrobili reklamę, gdzie jednak powiedział ten sam typ, że to spoko, że ta dziewczynka zabrała tę lampkę, bo fajnie jest recyklingować produkty.
Tak. Fajnie jest dokładnie recyklować produkty. I to jest przykład dobrej reklamy, a mamy też od razu jakby strzał prosto w serce, czyli przykład <laughs> bardzo złej reklamy w wykonaniu firmy North Face. Nie rozumiem, znaczy oni wiedzieli chyba, na co się decydują.
Tak. <clears throat> Powiem tak, e, ponieważ e, zdarzyło mi się być kiedyś e, na spotkaniach w agencjach reklamowych, więc obawiam się, że wiem, jak wyglądał ten proces.
Okej.
Nikt nie zatrzymał tego. W sensie bardzo często zdarza się tak, że bardzo często zdarza się tak, że po prostu pie, po, pomysł, sama mechanika pomysłu jest na tyle ekscytująca, że wydaje się, że to brzmi spoko, ale nikt nie zastanowi się, czy to naprawdę jest spoko. No i może tutaj powiedz, co zrobił North Face.
Zrobił rzecz moim zdaniem haniebną, to znaczy to, to w ogóle jest żenujące. Rozśmieszyła mnie nazwa agencji Leo Burnett Tailor Made, szyte na miarę, rozumiecie, więc Leo Burnett uszył im na miarę reklamy. Ludzie z North Face'a siedzieli, siedzieli, dłubali palcami w różnych miejscach, w niektórych niekulturalnie jest dłubać w towarzystwie i wydłubali pomysł i uznali, że jest dobry. Że każda podróż zaczyna się od wyszukiwania w Google, więc trzeba się tak wypozycjonować ze swoim produktem, żeby być na górze wyszukiwania tego Google'a. No, na razie logika za tym jakaś stoi. Ale jak to osiągnąć? Hmm, podmieńmy zdjęcia z Wikipedii na zdjęcia z naszymi product placementami. I to jest coś, co mnie obrzydza, po prostu wstrząsa mną do głębi, bo Wikipedia jest... Mm, dobra, niektórzy narzekają, że <laughs> o, w dyskusji podpierasz się argumentem z Wikipedii. Natomiast ja w dalszym ciągu twierdzę,
Jest to okej. Norman Davies używa Wikipedii regularnie.
znaczy ja nie widzę niczego złego w używaniu Wikipedii. Trzeba to robić z głową, ale to jest naprawdę fantastyczny zbiór wiedzy ludzkiej jakiś, naćkany ciekawostkami i naprawdę polecam Wikipedię jednak anglojęzyczną, jest, jest bogatsza, fajniejsza i Jest produktem przede wszystkim darmowym, utrzymywanym z dobrowolnych datków ludzi i wchodzi w to z buciorami firma nastawiona na zysk, podmienia zdjęcia swoimi produktami. Słuchajcie, nie, nie da się oddać słowami mojego obrzydzenia, jaki czuję w tej chwili do firmy, do firmy North Face. Ktoś na, na Twitterze komentując to, ujął to w sumie najlepiej bardzo ładnym angielskim słowem, będącym zdrobnieniem od imienia Richard, nazwał ich dicks po prostu. Nie będę tego tłumaczył na polski, bo obiecaliśmy, że nie będziemy przeklinać.
Tępe pały.
Tak, o, te, albo z Kapitana Bomby, T M P C H. Jestem naprawdę zażenowany tym wszystkim strasznie i takiego pokazu januszyzmu chyba jeszcze w Januszach nie mieliśmy.
No to prawda, e, czyli, e, bo ja tutaj jakoś wy-, wy-, wyłączyłem się, ale rozumiem, że powiedziałeś o tym, że podmienili dwanaście zdjęć.
Yy... Tak, podmienili zdjęcia na Wikipedii na swoje product placementy ordynarne.
Tak, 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 tak. Tak.
Yy,
To, i, tak, logika, e, jakaś pokrętna logika była taka, że ludzie szukając różnych miejsc, które, do których będą podróżować, najpierw sprawdzają, jak to wygląda na Wikipedii, więc e, North Face sadzi zdjęcia ze swoimi produktami.
Mhm. Tak.
E, oczywiście e, Leo Burnett TaylorMade e, powiedziało, że spodziewali się takiej negatywnej reakcji, więc być może e, nieważne jak mówią, ważne, że mówią źle.
Tak. Byle mówili, tak.
E, nie, <laughs> nieważne jak mówią, ważne by mówili, to może my też pod to podpadamy. Nie? Może jak po, polska młoda literatura wpadliśmy w tę samą pułapkę samozaorania.
<laughs>
Wiadomo, to będzie Dorota Masłowska musiała ocenić.
Tak.
E, bo rozumiem, że Szczepan Twardoch się już tutaj nie kłania nikomu, odkąd ma dwa Mercedesy, jak ten bezdomny z Torunia.
Nie musi się już nikomu, nie musi się już nikomu kłam-, kłaniać.
Z Warszawy, który dojechał do Torunia, jak e, Jean-Claude Van Damme, sterując stopami.
Więc shame on you, North Face.
Shame, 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 shame.
Shame on you. Co tam dalej mamy?
E, dobra.
Ach, no tak. Baby Blocker.
Baby Blocker, tak. E, to jakby tak, no oczywiście Facebook, e, to jest nakładka na Facebooka, nie, na Chroma.
To, to...
Nie, na, na Facebooka, ale na Facebooka tak.
Na Chroma, tak.
E, no oczywiście Facebook już dawno nie jest tym, czym był, wiadomo, tutaj taka e, nutka sentymentu. E, no i e, cóż, teraz chyba głównie są tam, <laughs> głównie są tam wszyscy, czyli wszyscy są tam po prostu, co tak naprawdę znaczy, że wszyscy twoi znajomi też wrzucają zdjęcia dzieci, no i niestety, oczywiście są tacy znajomi, pozdrawiam, którzy robią to z klasą, e, ale są tacy, którzy wynajmują so-
Tak? Z klasą, czyli maks jedno zdjęcie na godzinę. Więcej to, więcej to przegięcie.
No tak, ale są tacy, w sensie robią to nieinwazyjnie, ale są tacy, którzy robią to absolutnie e, przesadnie, jakby co najmniej myśleli, że są małymi księżnicz- księżniczkami, jak Robert Gryn na czterech materacach.
Mhm.
To są takie naloty dywanowe rodziców.
E, no, to rodziców, tak. No i nic, generalnie jakby oczywiście jest to w ogóle niebezpieczne, to może zacznijmy od tego, nie powinno się wrzucać zdjęć dzieci, są używane do różnych celów i tutaj nie chodzi o pedofilię z niemowlakami, bo już bez przesady, ale generalnie jakby dużo, dużo rzeczy jest z tym związanych, natomiast no nie powinno się wrzucać zdjęć dzieci, twarzy dzieci.
I wasze, wasze dzieci wam za to podziękują.
Wasze dzieci wam za to podziękują albo nie, zależy jak to robicie. Natomiast e, marka prezerwatyw Skin, to jakby tutaj dla równowagi ładna akcja reklamowa, em, zrobiła baby blocker, no bo wiadomo, jakby prezerwatywa blokuje przed posiadaniem dzieci.
Mhm.
Tutaj to już e, nauczyciele biologii będą musieli wam wytłumaczyć jak, albo innych przygotowań do życia w rodzinie, albo do życia, życia w nierodzinie.
No. No.
Wiadomo, zderza się ze ścianą, jak w tej starej reklamie Durexa.
Tak. Tak, zderzasz się ze ścianą. No, przy...
I tutaj typ chciał przytulić laskę na pierwszej randce, ale e, chmara, chmara plemników i on niestety zderzyła się z gumową ścianą, lateksową ścianą.
Zderzył się ze ścianą. Lateksową. Nie, no zdjęcia są przykrywane jakimiś fotkami yy, bramkarza łapiącego piłkę. Działa ten algorytm wyłapywania zdjęć dzieci różnie, blokuje niewiele tych zdjęć, yy, ale no, w dalszym ciągu możemy dzięki, dzięki temu, że widzimy zdjęcia bramkarza łapiącego piłkę zamiast zdjęć słodkiego bobasa, który zaraz po urodzeniu wygląda urodziwie wyłącznie dla rodziców, możemy zachwycać się tym, że o, nasi, sąsiedzi, nasi, nasi znajomi zostali kibicami piłkarskimi, pokazują nam Janka Tomaszewskiego na Wembley, co też jest spoko. A jeżeli chodzi o pokazywanie...
No i na pewno też nie, na pewno też zapobiega podwójnie posiadaniu dzieci, bo Janek Tomaszewski nie jest czymś, co sprawia, że...
E, za młodu miał niezłą falkę i niezłą prezencję. Teraz tam już nie będziemy ten jakby, ale kiedy nie, młody Jan Tomaszewski, proszę cię. Był przystojniak jak na tamte czasy. Od razu mówię, że dzieci na pewno wam podziękują za to, że wrzuciliście dwa tysiące ich zdjęć. Na pewno wam podziękują. A słuchajcie, bo właśnie wczoraj, to tak jeszcze wspomnę, bo wczoraj byłem na konferencji Centrum imienia, imienia Adama Smitha. Oni coroczny taki raport, skrót z raportu wrzucili o kosztach wychowania dzieci od narodzin do pełnoletności. Słuchajcie, dzieci kosztują strasznie dużo pieniędzy.
A właśnie, chciałem to cross-promo zrobić nicą.
Tak, strasznie dużo pieniędzy dzieci kosztują.
Ale jak się jest weganinem, to warto mieć dzieci, czy nie?
Nie wiem, no mniej wydajesz na jedzenie, to może więcej będziesz miał na dzieci.
To friganie.
<laughs> Tak, friganie. Więc wyobraźcie sobie, że inwestujecie w dziecko, inwestujecie, a potem ono patrzy na was z nienawiścią, bo wrzuciliście trzy tysiące zdjęć i filmy, na których dwulatek leży z pindolem na wierzchu, co jest zawsze fajne.
Speed.
Więc nie róbcie tego. Nie wrzucajcie zdjęć dzieci do internetu w nadmiarze i wrzucajcie raczej takie gustowne i stylowe.
Gustowne, dokładnie. E, złoty, ale skromny.
Jeżeli już musicie. Złoty, a skromny, dokładnie.
Jeżeli już musicie coś wrzucić do internetu, coś słodkiego, to najlepiej niech to będzie zdjęcie komormisia.
Jest. Boże, to jest po prostu wstrząsające. <laughs> Ja nie, nie wiem jak, nie wiem jak zacząć.
<laughs> Kogoś.
Jest to...
No nic, no to jest, prawda jest taka, że chyba żyjemy albo w jakiejś epoce nadwyżki skarbowej, <laughs> albo nie wiem, co się dzieje. Za dużo pieniędzy się przelewa w budżecie państwa, bo Warszawska Izba Komornicza, przepraszam, Izba Komornicza w Warszawie, Warszawska Izba Komornicza stwierdziła, że najwyższy czas ocieplić wizerunek, bo oczywiście tutaj przywoływano na początku Andrzej Chyra, widzimy się w sądzie, Andrzej, <laughs> Andrzej Chyra powie w filmie Komornik, tak dobrze pamiętam, Komornik tam zabierał akordeon jakiemuś dziecku, nie wiem, czy już niewidomemu, niewidomemu czy nie, ale to pomijam, było to traumatyczne.
Tak.
No i teraz przeszli oczywiście jakby do słusznej narracji, że komornicy są potrzebni po to, żeby wypłacać alimenty. Jak najbardziej, jak najbardziej.
Oczywiście, że są potrzebni, no.
Pytanie, czy trzeba to, trzeba ten gwóźdź wbijać tę trumnę <laughs> głową misia komornisia? To już, to już nie wiem.
Bardzo mi się, bardzo mi się podoba tekst Izba, Izby Komorniczej w Warszawie na fejsie. Witajcie, pozwólcie, że się przedstawię, jestem Komormiś. Zostałem oficjalną maskotką Izby Komorniczej w Warszawie.
Powiem tak, jeżeli, jeżeli pluszowy miś przejął prowadzenie Facebooka i w ogóle zadania ściągania hajsu, to myślę, że te dzieci się mogą pożegnać z czymkolwiek.
<laughs> Ale na koniec już nie...
A alimenciarze mogą spać spokojnie, mogą zakładać kolejne partie. <laughs>
Już niebawem Dzień Dziecka. Komormiś życzy wszystkim dzieciom szalonych pomysłów, wielu niespodzianek, niezapomnianych przygód, szuflad pełnych słodyczy, mnóstwa zabawek i udanej egzekucji komorniczej.
Powiedz mi, dlaczego w logo Izby Komorniczej jest wąż? Bo oni mają węża w kieszeni, czy <laughs> paragraf?
To jest paragraf, stary, to nie jest wąż. To z daleka wygląda jak kadyceusz, ale to jest jednak paragraf, a nie wąż z, z laski.
O matko.
E, także no tak, miś komormiś wita, komormiś wita.
Tak. Tak.
W ogóle ja na początku jak przeczytałem, że komormiś, to byłem przekonany, że to jakaś akcja, ugodzo- akcja wymierzona w naszego byłego prezydenta.
Tak, a w niego nie trzeba chyba niczym godzić, bo sobie poradzi doskonale be, bez czyjejkolwiek pomocy.
Nie trzeba już godzić. Pora, poradzi, radzi sobie prezydent.
No nic, jeszcze chciałem tylko tak przypomnieć taki protip, że w misiu się super przemyca narkotyki i inne kosztowności. Inne kosztowności.
A filmy uczą, że miś jest również doskonałym tłumikiem na broń krótką.
Uff. <laughs>
Przepraszam, aż mi w gardle zaschło z wrażenia.
Proszę. A propos filmów.
A propos filmów, coś byśmy zas... O Jezus, ale bym coś zaspoilował, ale nie mam co.
O Boże. Zaraz, zaraz zaspoilujemy, ale może tak szybko się, bo tutaj przeczytaliśmy artykuł z Vice'a. E, oczywiście trwa, trwa festiwal w Cannes, kończy się, jest. No to nowy film Tarantino, chyba się skończył, nie, będzie za rok.
Chyba się już skończył, tak, owacje na stojąco, ale wcale nie najdłuższe, więc w ogóle ten Tarantino nie jest taki dobry, jak mówią.
Tak. E, będzie Tarantino niedługo w kinach, na razie na festiwalach i oczywiście z tej okazji warto też przypomnieć e, filmy, które były najbardziej oburzające dla publiczności.
Co nie znaczy, że nie są dobrymi filmami, no bo jakby jedna rzecz z drugą nie, nie czasami idą w parze.
Tak, czterogodzinny film, w którym sześćdziesiąt procent zawartości to są te zbliżenia na tyłek.
Że ja na tyłek.
To jest naprawdę bardzo wartościowy film.
Tak.
Cztery godziny, z czego ponad dwie zdjęcia dup. Nie mam pytań. Nie mam pytań.
E, obawiam się, że w, w dużej części męskich Radku, więc jakby...
Tak, Make to my love intermezzo.
Tak. Ja widziałem pierwszą część na festiwalu Nowe Horyzonty.
Była na pewno dobra.
Wspaniały film. Wspaniały. Myślę, że w, oczywiście dlatego, że widziałem go w kinie, bo w domu to nie wiem, czy bym wysiedział. E, ale są też tam zbliżenia owiec, nie tylko dup owiec, ale generalnie naprawdę ba- bardzo, bardzo ładny film. E, oczywiście bardzo naturalistyczny, ale to normalne.
Hmm.
E, natomiast, no i tutaj e, druga część niestety, jak widać, nie powaliła. Ale jeżeli chodzi o taki szybki przegląd rzeczy, a może reżyserów, którzy najczęściej tworzą filmy, z których ludzie wychodzą, no to Gaspar Noé oraz...
No to chyba wiadomo. No jednak zdecydowanie nasz faworyt od najcięższego gówna serwowanego nam chyba od dwudziestu lat, od dwudziestu albo więcej w kinie. Lars von Trier to człowiek, który oburza w zasadzie każdym kolejnym filmem. Ja oglądałem na przykład Nimfomankę i tak patrzyłem, o czym to jest? I dlaczego to jest?
No ale Melancholia była pięknym filmem.
I dlaczego to jest pornografia z aktorami z górnej półki?
Melancholia była... Dobra, Antychryst.
Antychryst oczywiście, Dom, który zbudował Jack, to wiadomo.
Antychryst, Dom, który zbudował Jack. Widziałem to.
Filmy, na których ludzie mdleli. Jest zacytowana wypowiedź strażaka, że po, w trakcie i po seansie musiał dwudziestu <laughs> osobom podać tlen, ponieważ, ponieważ ludzie, ludzie zeszli. Jest film, w którym w którym jakimś cudem reżyser, kompletny anon, namówił Chloe Sevigny, czyli dosyć znaną aktorkę, do niesymulowanego seksu oralnego. I to wszystko jest pokazane. Ja, ja, ja widziałem fragmenty tego filmu i nie wierzyłem w to, co widzę.
Którego? Brown Bunny?
Brown Bunny.
To nie widziałem tego.
Tak. Antychryst oczywiście, no na pierwszym miejscu, ku najmniejszemu, największemu mojemu zdziwieniu jest film Irreversible, który... Ja wiem, że scena gwałtu jest dosyć brutalna i cały film jest taki niepokojący, ale
Nie no, wtedy to było...
no, no wtedy tak, ale no dobra, być może ja za dużo, za dużo oglądałem filmów typu Cannibal Holocaust i Cannibal Ferox, więc jakby mnie takie rzeczy mniej ruszają, bo jestem wielkim fanem horrorów.
Nie, no nie. Tak. Tak.
Ale też tutaj trafiły filmy typu Crash Cronenberga, czego zupełnie nie rozumiem. Ludzie, którzy dostają, stają się bardziej podnieceni w wyniku katastrof samochodowych, wypadków samochodowych, czy Southland Tales, który prawdopodobnie ludzi zdezorientował, <clears throat> bo reżyser, reżyser Richard Kelly kręci filmy raczej dziwne, on się ociera o fantastykę, mniej lub bardziej, więc rozumiem, że jak w kanańskiej widowni pokazuje się film na pograniczu S F, to ojej, ale o co tu chodzi? Przy czym dobra, Southland Tales jest dziwnym filmem, więc no, są też filmy no, moim zdaniem stricte pornograficzne, bo film Love, który wymęczyłem, po prostu obejrzałem to i tak, Jezu, o co tu chodziło?
Gaspara Noé, no tak. Tak. Tak.
Po co? Po co ja to oglądałem? <laughs> A jeszcze, a jeszcze pokazali im to w trzy D. <laughs> Więc większość widowni wyszła, jak w ich kierunku poleciał camshot i stwierdzili, dobra, koniec rozdania. Więc y, bardzo fajne, bardzo fajne zestawienie, bardzo fajne zestawienie filmów wybuczanych y, w Cannes, z których widownia wyszła oburzona.
Money Shot. Polecamy. Piszcie w komentarzach, z, z których filmów byście wy wyszli. I jakiś może spoiler na weekend?
Co ja mogę zaspoilować?
Może Black Mirror trzeci sezon.
Czwarty, szósty, kolejny sezon serialu Black, Black Mirror.
Piąty. Piąty. Piąty sezon.
Prawdopodobnie znowu pokażą nam twórcy jakieś srogie tripy po kwasie i, i będziemy się zastanawiać, o co w tym wszystkim chodzi i czy to są, tak jak w Simpsonach, przybysze z przyszłości. Bo udaje im się.
Au! Ała!
Co? Wtarłeś sobie jalapeno w oko?
Ja starą, ale chyba sobie nacisnąłem na gałkę oczną. Ała!
Jacek sobie wtarł drzazgę ze stołu w oko, więc chyba będziemy bezspoilerowo się żegnać.
Ała. Au.
A jest, jest spoiler.
Nie, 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 chciałem, chciałem, zespo- chciałem zaspoilerować Czarnobyl.
<laughs> Przepraszam, jest spoiler.
<laughs>
Jacek nie stracił wzroku.
Chciałem zaspoilerować Czar- e, Czarnobyl, jak się serial kończy.
Wbrew, wbrew temu, co możecie sądzić, bezpośrednich ofiar katastrofy wypadku w reaktorze w Czarnobylu nie było aż tak dużo, jak próbuje się ludziom wmawiać.
Czy może nie mówmy? Ty sobie może obejrzę. Kończy się dobrze.
I w dalszym ciągu jednak twierdzę, że energia atomowa jest najczystszą i najbezpieczniejszą z, najbezpieczniejszym źródłem energii, ale to tak z mojej strony. Czy coś jeszcze mamy? A, Silent Disco mieliśmy robić.
A, wiem, ale jakoś oko, boję się, że oko mi wy, wypęknie.
Ale oko cię boli. No i tak, Jacek nie chce sobie...
Jak zacznę robić, jak zacznę robić Silent Disco pod mrozem.
Jacek nie chce sobie robić...
Nie, ale możemy puścić, ale możemy puścić...
Nie możemy puszczać niczego, bo nam zbanują film.
Nie, możemy, możemy, znaczy wiem, teraz nie, ale możemy puścić chyba A Song of Vanilla Ice and Fire.
Nie, ja bym niczego nie puszczał, bo później trafimy na YouTube'a i zgłoszą się właściciele copyrightów i powiedzą: haha, wyciszymy wam cały filmik, chociaż muzyczka leciała przez trzy sekundy.
Hmm, to może. No to nic, to powiem jak Bane do Batmana w ostatniej części, w której się spotkali, czyli Dark Knightie, będziecie sobie...
I'll be back.
Tak. <laughs> Będziecie musieli sobie wyobrazić tę piosenkę.
Tak, ewentualnie...
Ja podlinkujemy ją.
A czekaj, a możemy zanucić?
A czemu nie może? No zobacz.
Tu, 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 tu. Nie, nie puszczaj nic. Nie pu- Wyobraźcie sobie, jakie to są fajne nuty.
Ale to moim zdaniem nie, nie, nie złapie tego algorytm.
Ice, ice, baby. Złapie.
No dobra, to nie będziemy ryzykować.
Złapie, zobaczysz.
Nie, bo znowu każą nam e, włączać płatności tak jak z tą e, Teresą May.
Tak, zdecydowanie. Więc warzywo odcinka szpinak.
Dobrze, Janusz jest... Szpinak. Tak jest, czyli e, popajujcie się i e, widzimy się za tydzień.
Popeye the Sailor Man. Tak.
Janusze Startupów.
Do zobaczenia i do usłyszenia. I klaps.